Cześć wszystkim. Dzisiaj się zapowiada piękny, słoneczny dzień. Także tylko podkarmię troszkę króliczki. No. Kolega jak zwykle nie mógł się doczekać, on se sam koniczynę podje. On tego się nauczył. Cześć Maja. Dostałaś imię, wiesz? Co Majka? Proszę bardzo. Co zjecie, to zjecie, co nie zjecie, oczywiście wyrzucimy, tak? Proszę bardzo. Po nocce wyjedzone sianko, super. Karmidełka puste prawie. Także nie jest źle. Okej. O nie. Chodź. Chodź, bo kolego, bo <laughs> uciekł. Chodź. Śmie uciekł. To była tragedia. Mhm. Chodź tutaj do klateczki. Proszę bardzo. I wcinaj. Zaraz ziarka macie dobrze. Co, tutaj potrzebujesz tego? Proszę bardzo. No, zaraz wam sianka jeszcze dorzucimy. No. Kolo, ja cię chyba przeniosę na wyższe piętro. No i wody wolę dolewać trzeba. Cześć Krusza. Jak tam dzisiaj? Nakupkane troszkę. No. Jak Krusza? No, ziarna to ci córa dosypała. No. Jak tam małe bąble. Jedno na drugim. No ale tak najcieplej, co nie? Co Kruszka? Ty widzę słabo tą z tą trawą, co? O proszę. Co zjesz, to zjesz. Resztę wyrzucimy, bo dzisiaj ładna pogoda będzie, także dokosimy wam. A może ręcznie coś utnę. Nie będę kosił. No jak? Dzidziusie się dobrze mają, podjedzone widzę. No zaraz, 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 dziki. Proszę bardzo. No wszędzie sianka nie ma, no. A jak ty masz z ziołami? Zielami masz dobrze. Ziarenka są. No, musimy dać dzikiemu, bo Troszkę bałagan tu mam wczoraj, bo tak na szybkiego. Jeszcze awarięśmy mieli zmywary. Lekka naprawa. <laughs> Co, bomby? Już byś uciekł, co? Na ty, dziki? Dobra, nie zagaduję. Proszę bardzo. Czekaj, bo mi się za dużo wzięło. Gniazdo im ten zlikwidowałem. One już same biegają wszędzie już ten. Ale mają to upatrzone miejsce jedno. O, proszę bardzo. No nie powinieneś jeść, no ale to też nakarmienie oddawać do innej klatki. Samiczkę nie bardzo. W sumie na wolności przecież też im matka nie zabroni. Nie jedz tego, tylko też powoli się przyzwyczajają do trawy. Ktoś mi tam skrobie klatkę. O, nie wiem czemu, tak kurde się nauczyły i skrobią. A, no cześć, bobaski. No cześć. Ojej, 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 ojej. Myłem rączki, także spokojnie musisz myć. Ty też? Ojej. Jeść, tak? <laughs> A wyście też wy. No już, dobrze, dobrze. Cześć, cześć, cześć. Przywitaliście się, super. Tak, super. I proszę bardzo. Jeść do woli. On później podsechnie i trzeba będzie wyrzucić. Okej. Lepy trzeba będzie też powymieniać. Roboty, jak zawsze. No co, dziki, nie mam nic, ty już tymi kamery tu nie podjadaj. Proszę mi tu nie podjadać. No. Dzikuś. Dzikuś. No jeden, nie bardzo. No co chcesz, dziki? Dziki. Dobra, idę, bo tam czekają następni w kolejce. Dzikuś, jedz. Tak, wiem, ty byś wolała smakołyki. Zaraz ci przyniosę jeszcze. Z brukwi. Może troszkę. Też za dużo nie ma co dawać.
Nie wyrobię z liśćmi. No cześć, malutkie. No cześć. No cześć, cześć, cześć. Cześć, cześć. Już. Proszę, nie przedłużam. Jak na wybiegu. Zasunąć się, proszę. Tak, oczywiście prezes, co? Pomożesz mi otworzyć, co? O, tak. Prezes to jest prezes, no. To jest nasz prezes. <laughs> A ty co? Spido. Rośniesz nam troszkę, co? Powolutku rośniesz. Cześć, maluszki. O, dzisiaj mam chociaż troszkę czasu. Przy sobocie. Bo na tygodniu tylko jest otwieranie klatek przed pracą. Wrzucenie im jedzonka, uzupełnianie, czy tam ziarna brakuje, czy wody. Sianka, ewentualnie jeszcze trawę ukoszoną, to im trawę podrzucam. I cześć, cześć. Lecimy, tak? Nasz prezes. Zaraz pójdziemy zobaczyć, czy trawka jest w miarę sucha. Jeśli tak, to idziecie na wypas. Co, prezesie? Jak się podoba, proszę. O lajka. Udostępnianie też to dużo pomaga. A wy co? Sianko jednak. Sianko. Czy coś innego jeszcze? No co? Proszę bardzo, sianko jest. Wjechało sianko. Do was też? No ale co? Na trawkę, co? Nie będę już. Ty to w ogóle nie jesz siana. Prezes to też tak słabo. Dobra, dobra. Kochani. Was zamknę. Później sobie to uporządzę troszkę. No co? Nie smakuje ta trawa? To wyrzucić trzeba będzie, no trudno. No, są cwaniaki, powiem wam.
Jeśli jest otwarte, dostaną jakąś trawę, no to okej. No. Ale może coś dostać, coś lepszego. Oni tak tylko czekają, nauczyłem. Na koperek. Na liście różnego typu. No, no, no. A wy co? No co? Nie podgryzamy. Proszę bardzo. Wjechało i sianko. Zaraz wody dolejemy. Ty. Co tam, proszę panią? O. Jest sianeczko. Babasy wstawać. Gdzie tam wstawać? Ptaśna godzina. Kto by wstawał? 7:30, co? To w sobotę, nie? A jak wygryzonie? Zajadacie? Sianka wam dosypię. No to i tak będziecie pewnie na ścielenie to sianko marnować. Bo jakby inaczej. No co? Proszę mi tu nie podgryzać worka. Smakuje ten worek? Już wam dałem. Dałem wam. Tam sianko jest w karmiku. No i co? Też sianka? Proszę bardzo. Dobra, dobra. Ejku, jejku, jaki ty jesteś nicpoń. Jaki ty jesteś nicpoń. No naprawdę cię przeniosę tam na górną półkę. Pójdziesz na zamianę. Nic po nie. Także dziękuję za oglądanie. Może coś jeszcze się na weekendzie wrzuci. Pozdrawiam i do usłyszenia, zobaczenia. Komentujcie. No, trzymajcie się ciepło.